Miejski Zakład Komunikacyjny rozpoczyna testy kolejnego elektrycznego autobusu. Od 10 do 15 października Pabianiczan będzie woził 10-metrowy autobus marki MAN Lion City 10E.
To kompaktowy, niskopodłogowy autobus MAN Lion City 10E, przygotowany z myślą o obsłudze linii miejskich i podmiejskich. Produkt polski, bo wyprodukowany w fabryce autobusów MAN w Starachowicach. To, co wyróżnia ten pojazd, to m.in. zastosowane kurtyny powietrzne, ale niewątpliwie ciekawy design i ciekawa kolorystyka tego pojazdu demo, który otrzymaliśmy na testy. A te testy, które będziemy przez najbliższe dni wykonywać w Pabianicach, pokażą, jak autobus sprawdza się w warunkach eksploatacyjnych Pabianic, ale będzie to także doskonałą okazją, aby pokazać mieszkańcom najnowsze osiągnięcia polskiej motoryzacji w dziedzinie elektromobilności miejskiej.
Autobus zabiera na pokład 85 pasażerów na miejscach siedzących i stojących. Jak informuje producent, zasięg pojazdu wynosi od 300 do 320 km na jednym ładowaniu. Autobus wyposażony jest w pełną klimatyzację, niskopodłogowe wejście, rampę dla wózków, miejsce na wózek inwalidzki czy dziecięcy. W autobusie można skorzystać z gniazd USB dostępnych przy fotelach. Jego walory uzupełnia nowoczesny system informacji pasażerskiej, monitoring wnętrza, reflektory LED oraz kurtyny powietrzne, a bezpieczeństwo poprawiają zaawansowane systemy asysty kierowcy. Demonstracyjny pojazd wyposażony jest w cyfrowe lusterka MAN OptiView.
To kolejny pojazd na testach w MZK Pabianice. W zeszłym roku testowaliśmy dwa elektryczne autobusy marki Solaris, a także pojazdy marki Kinglong, Yutong i Pilea. Dodatkowo także w roku ubiegłym mieliśmy dwie, nazwijmy to ciekawostki, minibus kompaktowy marki Yutong oraz przegubowy autobus marki MAN, który dotarł do nas na jarmark świąteczny.
Tym samym MAN Lion City 10E jest ósmym elektrycznym autobusem na testach w MZK Pabianice, licząc od ubiegłego roku. W ostatnim czasie miasto Pabianice otrzymało 14 300 000 złotych dofinansowania z funduszy europejskich dla Łódzkiego na zakup trzech elektrycznych autobusów oraz budowę wiaty postojowej dla autobusów wraz z instalacją fotowoltaiczną i bankiem energii.
Miasto ubiega się również o dofinansowanie 9 następnych autobusów elektrycznych z środków Unii Europejskiej w ramach tzw. zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Wniosek o dofinansowanie został już złożony, w tej chwili czekamy na jego ocenę.
Dostawa wszystkich 12 autobusów elektrycznych do MZK Pabianice planowana jest za 2 lata.
A wracając do testów 10-metrowego MAN-a, istotną informacją dla pasażerów jest to, że kursy autobusu elektrycznego nie będą wyświetlane na tablicach dynamicznej informacji pasażerskiej, a MZK prosi o korzystanie z papierowych rozkładów jazdy. I kolejna ważna wiadomość, autobus nie jest wyposażony w biletomat. Pasażerowie, którzy chcieliby podzielić się swoimi opiniami na temat testowanego pojazdu, mogą je nadsyłać mailem na adres sekretariat@mzkpabianice.pl. Zebranie doświadczeń oraz opinii umożliwi przygotowanie się do zakupu nowego taboru.
Ten dom wsparcia dla kobiet i kobiet z dziećmi z miejscami interwencyjnymi przy ulicy Moniuszki 20 powstał dzięki wielkiej determinacji i zaangażowaniu Stowarzyszenia Teen Challenge Pabianice, niosącego pomoc i wsparcie dla różnych grup ludzi. Jego oficjalnego uroczystego otwarcia dokonano rok temu, 11 października. Ale na tym nie koniec. Stowarzyszenie nie spoczęło na laurach, ponieważ cały czas chce poszerzać zakres swoich celów statutowych. W realizacji tego pomoże im przekazany w dzierżawę od władz miasta kolejny budynek przylegający do obecnego domu wsparcia. To kamienica przy ulicy Łąkowej 4, pustostan od 18 lat, w bardzo kiepskim stanie technicznym. Prace już trwają. W sierpniu z pomocą przyszli członkowie sekcji motorowej PTC Jantoń, a teraz każdego dnia, niezależnie od pogody, działają chętni wolontariusze.
PTC przyszło tutaj, największą część zrobiło, bo jednak dach zagrażał zawaleniu się, był niebezpieczny, także pomogli nam w tym wszystkim zrobić, ogarnęli. 3/4 dachu udało się gdzieś tam zabezpieczyć przed tym zwoleniem. No i teraz dalszy etap pracy. Tutaj mamy wolontariuszy, mamy też świetną współpracę z sądem, skazani przychodzą, odpracowują godziny, ale co jest fajne, że oprócz, ja zawsze mówię każdemu skazanemu, że oprócz odpracowania prac, oprócz kary, że tu jest coś więcej, że tu jest jeszcze miejsce, gdzie pomaga się ludziom, to chłopaki przychodzą i zostają więcej godzin, zostają jako wolontariusze, a nawet po odrobieniu prac swoich społecznych, tej odróbek kary, to jeszcze zostają jako wolontariusze. Także dzisiaj mamy i wolontariuszy, mamy naszych podopiecznych. Też po pierwszej akcji zrobiliśmy post na Facebooka, że zapraszamy wolontariuszy. Nie mamy tutaj kasy, żeby zapłacić wynagrodzenia, ale oferujemy paczkę żywnościową, paczkę higieniczną, to też dwie osoby się zgłosiły. Tutaj przychodzą i wspólnymi siłami gdzieś tam możemy tutaj pracować.
Jak widać, w pracę zaangażowały się też panie.
Zaczęło się od kobiet, pokazały, że i są silne, mają chęci, są pracowite. Nasze wolontariuszki też, wolontariuszki z Ukrainy też naprawdę całym sercem, jak nie mają pracy, to każdą wolną chwilę tutaj przychodzą i też młodzież z Ukrainy przychodzi tutaj nam pomaga.
Wykonanie tych porządkowych prac to podstawa, ponieważ przyczynkiem do nich stał się sponsor, który chce na budynku zrobić dach.
Taka dobra dla nas wiadomość, dla nas taki cud, że znalazł się sponsor ze Śląska, który zapłaci za cały Za odbudowanie dachu. To jest 65 tysięcy, to jest naprawdę kwota, którą nie jesteśmy w stanie jej zdobyć i dach jest też taką częścią, gdzie nie możemy sobie dłubać, nie może ktoś przyjść dzisiaj zrobić to, tylko już musi być od A do Z szybko zrobione. Także to było takim naszym konikiem czy rozpoczęciem tych prac. Lokalna firma będzie wykonawcą. Ten sponsor ze Śląska poprosił o lokalną firmę, żeby tutaj mógł nam zrobić, także przyszedł ktoś, też nam znajomy, który pomaga przy pierwszym hostelu, za darmo nam papę położył i teraz powiedział, że też nie dał dużych stawek, tylko takie, żeby bardziej też pomóc, a nie żeby on mógł zarobić.
Przed zimą oprócz dachu w planach jest też montaż okien, których też stowarzyszenie potrzebuje, jak i innych materiałów budowlanych.
Płyty OSB, bo robimy tutaj podłogę, pustaki, zaprawę, trochę elektryki. Pamiętam, jak pierwszy budowaliśmy, remontowaliśmy dom pomocy, ktoś przyniósł 5 worków tego, ktoś przyniósł hotel RJ w Pabianicach, przyniósł, umeblował łóżka dla kobiet, także wspólnymi siłami wierzę, że uda się.
Osoby, które chciałyby pomóc w jakikolwiek sposób, czy to przekazując środki finansowe, czy też wspomniane materiały lub też zgłosić się jako wolontariusze do pomocy, mogą to uczynić dzwoniąc czy pisząc na maila. Potrzebne informacje do kontaktu znajdują się m.in. na stronie www.teenchallenge.pl, na profilu facebookowym stowarzyszenia lub na Instagramie.
Jak otwieraliśmy dom pomocy dla kobiet, ten tutaj przy Moniuszki 20 i też były zdjęcia w gazetach i tutaj w telewizji Pro-MOK zrobione z tego budynku, że zapraszamy do wsparcia. To dzień po ukazania się materiałów człowiek, jakiś pan profesor z Ksawerowa wpłacił nam 2000. Dla nas to jest też taka ręka opatrzności, bo w umowie tej Łąkowej 4 mamy, że jak przystępujemy, jak dostajemy ten budynek, to od razu musi być odgrodzony budynek od mieszkańców tutaj kamienicy, także te 2000 akurat starczyło nam na odgrodzenie. Także cieszymy się, dziękujemy za dotychczasową pomoc. Dziękujemy u nas Urząd Miejski ROM na Warzywnej, tutaj u nas na Moniuszki nam bardzo mocno pomagają w wszystkich tutaj pracach, papierach, w tych wszystkich ekspertyzach, także bardzo dziękujemy za teraz zaangażowanie. No i jeszcze raz dziękuję chłopakom z PTC, bo naprawdę kawał dobrej, męskiej roboty zrobili. Dziękuję naszym wszystkim tutaj wolontariuszom, bo jak widać kobiety przychodzą i cieszą się i w ogóle widać swoje relacje, dają na Facebooku, że były, że remontowały.
A do wyremontowania i zagospodarowania jest 165 metrów kwadratowych.
Niestety do budynku nie ma dużo terenu zielonego i jest ten budynek połączony z tym naszym pierwszym domem pomocy dla kobiet, także będzie to kontynuacja, też będzie dużo więcej miejsc, przejście będzie przez tamten budynek, także chcemy zrobić też być może i mieszkania treningowe, czy wspierane, i też dom pomocy dla kobiet. Jakkolwiek wszystko będzie pod kątem kobiet. Pomaga nam tak, pani kierownik Wydziału Osób w kryzysie bezdomności z Łodzi, Monika Kielanowicz, i ona tutaj też poprowadziła domy po 180 osób dla kobiet w Łodzi. Teraz jest kierownikiem całej bezdomności na Łódź, w kryzysie bezdomności. To nam pomaga, jak już dach powstanie, okna będą zrobione, także będziemy mierzyć, patrzeć. Też spotkaliśmy się z starostwem, z naszym miastem, patrzymy, jakie są potrzeby miasta, czy być może na dole będą, tak jak tam, dom pomocy, ten normalny metraż, a tutaj u góry może będą mieszkania te treningowe, to już więcej potrzeby jest metraż na osobę 12 metrów, także może będą większe pokoje, także zobaczymy, mówię, jak wszystko, jakie są potrzeby miasta.
Ile czasu zajmie remont? To się okaże, ale zależy niewątpliwie od otwartych serc darczyńców, którzy zechcą pomóc w tym przedsięwzięciu. Środowiskowy Dom Samopomocy to placówka, która co roku podejmuje się organizacji pabianickich obchodów Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego, który przypada 10 października. Według Światowej Organizacji Zdrowia zdrowie psychiczne to dobrostan fizyczny, psychiczny i społeczny człowieka, a także zdolność do rozwoju i samorealizacji. Pojęcia użyte w tej definicji mają szerokie znaczenia. Ich rozumienie jest subiektywne, uwarunkowane kulturowo i środowiskowo. Ale najistotniejsze jest to, aby dbać o zdrowie psychiczne tak jak o zdrowie fizyczne.
Tegoroczne obchody Światowego Dnia Zdrowia Psychicznego będą przebiegały pod hasłem Zdrowie psychiczne w kryzysie. Ponieważ przechodzimy różne kryzysy, kryzysy rozwojowe, kryzysy egzystencjonalne, kryzysy sytuacyjne, ale także kryzysy społeczne spowodowane konfliktami zbrojnymi, wojnami, wypadkami, zderzeniami losowymi, katastrofami. W związku z tym chcieliśmy zwrócić uwagę społeczeństwa, jak bardzo ważna jest rozmowa o tym, co się dzieje na świecie, bo temu towarzyszy niepokój, poczucie utraty bezpieczeństwa.
Rozmowa, czyli ogólnie relacje społeczne. Najważniejsze jest to, aby pielęgnować relacje z bliskimi, przy których po prostu można być sobą, dzielić się z nimi dobrymi i gorszymi momentami, a dzięki takim przyjacielskim relacjom można nabrać pewności siebie i uświadomić sobie to, że wtedy człowiek nie pozostaje sam ze swoimi problemami.
Najlepiej jest rozmawiać z osobami bliskimi, z przyjaciółmi. Oni doskonale potrafią wczuć się w nasze problemy, wspierać nas, ale wspierać to nie znaczy, że załatwią za nas te sprawy, tylko że po prostu będą obecni i będą pomocni. Oni dają nam taką siłę do realizacji i pokonywania przeszkód.
Dlatego przesłaniem pabianickich obchodów była relacja przyjacielska, która jest niezwykle ważna i należy o nią dbać, zwłaszcza w obecnych trudnych i niepewnych czasach. Mówiła o niej dyrektor ŚDS-u podczas krótkiej prelekcji pod tytułem Przyjaźń jako źródło zdrowia w trudnych czasach oraz była motywem przewodnim części artystycznej.
Licznie zgromadzona publiczność, czyli władze samorządowe, przedstawiciele różnych instytucji, zaprzyjaźnionych ośrodków oraz placówek dla osób niepełnosprawnych oraz młodzież ze szkół ponadpodstawowych obejrzała spektakl Moc Przyjaźni w wykonaniu działającej przy SDS-ie grupy teatralnej Jesteśmy.
Opowiada o budowaniu przyjaźni, o zagubieniu i o tym, jak ważne jest zauważyć, że ktoś potrzebuje pomocy i w właściwym momencie to wsparcie udzielić.
Była też część muzyczno-wokalna w wykonaniu uczestników placówki. W programie znalazły się takie utwory jak m.in. Tolerancja Stanisława Sojki, Dzięki, że jesteś Lanberry czy Bratnie dusze duetu Cleo i Dawida Kwiatkowskiego.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Przygotowania trwały od 2 miesięcy. To ogrom pracy i wysiłku zarówno kadry, jak i uczestników placówki z ulicy Cichej.
Dla nich dużo emocji, <laughs> dużo emocji przede wszystkim, ale równocześnie taka akceptacja, wzrost samooceny, pokonanie trudności, bo jednak, co by nie powiedzieć, występ na scenie wymaga odwagi.
Ale ogólnie oni pozytywnie podchodzą do tego typu inicjatyw, prawda?
Bardzo pozytywnie, są bardzo zaangażowani. Każdego roku wyczekują na to spotkanie.
Obchodom towarzyszyła również wystawa prac wykonanych różnymi technikami przez uczestników SDS-u. To m.in. malarstwo olejne, grafika czy rzeczy wykonane w pracowni krawieckiej. Na koniec organizator zaprosił wszystkich do stołu pełnego smakołyków. Było zarówno na wytrawnie, jak i na słodko. Przekąski zaserwowała pracownia kulinarna SDS-u, Koło Gospodyń Miejskich oraz Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie. Na relacje z pabianickich obchodów Światowego Dnia Zdrowia zapraszamy do programu Puls Miasta w poniedziałek 13 października.
Na pabianickiej pływalni odbyły się zawody o Mistrzostwo Powiatu Pabianickiego w Licealiadzie. W najstarszej grupie współzawodnictwa międzyszkolnego w kategorii dziewcząt rywalizowały trzy placówki, pierwsze i drugie LO oraz zespół szkół nr 2, a chłopcy reprezentowali cztery szkoły. Do wspomnianych dwóch liceów i elektryka dołączył zespół szkół nr 1, czyli mechanik. Mistrzowskiego tytułu w rywalizacji pływaczek broniły reprezentantki pierwszego ogólniaka i po pierwszych startach sztafet objęły prowadzenie. Na drugim miejscu były reprezentantki drugiego liceum, a na trzecim zawodniczki zespołu szkół nr 2. Jednak ostateczna klasyfikacja na poszczególnych stopniach podium uległa pewnej roszadzie, a stało się to po wyścigach indywidualnych w czterech stylach.
Dowolnym, klasycznym, grzbietowym i motylkowym. Po tych konkurencjach swoją pozycję utrzymały pływaczki pierwszego liceum, broniąc tytułu mistrzyń powiatu. I tu trzeba podkreślić, że dla dziewcząt z pierwszego ogólniaka było to czwarte mistrzostwo z rzędu, począwszy od 2022 roku. Na drugi stopień podium wskoczyły dziewczęta z zespołu szkół nr 2, a na trzecie miejsce spadła ekipa dziewcząt z drugiego LO. W rywalizacji chłopców broniącymi tytułu wywalczonego przed rokiem byli pływacy zespołu szkół nr 2, a mówiąc popularnie Elektryka. W poprzednim sezonie na drugim miejscu zawody ukończyli zawodnicy pierwszego liceum, a na trzecim drugiego ogólniaka. W tegorocznej rywalizacji po sztafetach prowadzili pływacy pierwszego LO z 30 punktami na koncie, drudzy byli elektrycy 27 punktów, a trzeci zawodnicy drugiego liceum. W trakcie wyścigów indywidualnych w czterech stylach te wyniki się zmieniały z każdym startem i jak się okazało, rywalizacja o tytuł mistrzów powiatu toczyła się między reprezentacjami zespołu szkół nr 2 i pierwszego liceum. Po stylu dowolnym na prowadzenie wyszli elektrycy, których bilans wzrósł do 45 punktów. Licealiści mieli 39,5 punktu. Po starcie pływaków w stylu klasycznym ta kolejność się nie zmieniła, ale styl grzbietowy przyniósł już zmianę lidera. Pływacy pierwszego LO mieli wówczas na koncie 65,5 punktu, a ekipa Elektryka 64. Tym samym obie reprezentacje dzieliła różnica zaledwie 1,5 punktu. O zwycięstwie decydował ostatni start w stylu motylkowym, w którym jako pierwszy dystans pokonał pływak zespołu szkół nr 2, zdobywając 10 punktów dla drużyny. Za nim uplasował się zawodnik pierwszego liceum, otrzymując za drugie miejsce 8 punktów. Tym samym przysłowiowym rzutem na taśmę mistrzostwo powiatu obronili pływacy zespołu szkół nr 2, pokonując rywali z pierwszego ogólniaka o zaledwie pół punktu. Na trzecim miejscu uplasowała się drużyna drugiego LO, a na czwartym zespołu szkół nr 1. Zespoły, które zajęły w zawodach pierwsze i drugie miejsce wśród dziewcząt i chłopców, czyli obie reprezentacje pierwszego LO i Elektryka, reprezentować będą nasz powiat w półfinale wojewódzkim Licealiady. Pływalnia w Konstantynowie Łódzkim była areną zmagań reprezentacji pływaczek i pływaków w ramach współzawodnictwa szkolnego Igrzysk Dzieci, które walczyły o tytuł najlepszej reprezentacji w powiecie. W najmłodszej grupie wiekowej w kategorii dziewcząt, jak również chłopców rywalizowały po cztery szkolne reprezentacje gospodarzy ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Konstantynowie, Szkoły Podstawowej w Woli Zaradzyńskiej i dwóch pabianickich placówek, Trójki i Siedemnastki. W ubiegłorocznej rywalizacji triumfowała Szkoła Podstawowa nr 2 z Konstantynowa, wygrywając obie kategorie dziewcząt i chłopców. Tegoroczne mistrzostwa również zakończyły się zwycięstwem pływaczek i pływaków tej placówki, którzy patrząc na wyniki sztafety i konkurencji indywidualnych byli poza zasięgiem pozostałych rywalek i rywali.
Drugie miejsce w kategorii dziewcząt wywalczyła sztafeta Szkoły Podstawowej w Ksawerowie, trzecie Szkoły Podstawowej nr 17, a na czwartym miejscu zawody zakończyła Szkoła Podstawowa nr 3. Identyczna kolejność na podium była po rozegranych zawodach chłopców. Do półfinału wojewódzkiego Igrzysk Dzieci, który rozegrany zostanie 23 października w Konstantynowie Łódzkim, awansowały po dwa zespoły w obu rywalizacjach dziewcząt i chłopców. Rywalizacja o prymat w powiecie pabianickim w pływaniu w ramach współzawodnictwa szkolnego zgromadziła w Igrzyskach Młodzieży Szkolnej niewielką liczbę drużyn, szczególnie w kategorii dziewcząt, w której do zawodów przystąpiła reprezentacja zaledwie jednej placówki. To Szkoła Podstawowa nr 2 w Konstantynowie Łódzkim, gdzie nawiasem mówiąc rozegrano te zawody. W ubiegłorocznej rywalizacji konstantynowska dwójka zajęła drugie miejsce w kategorii dziewcząt. Tym razem można powiedzieć, że pływaczki tytuł mistrzyń powiatu pabianickiego wypływały bez specjalnego trudu z powodu braku rywalek. W kategorii chłopców o miano najlepszej szkoły w powiecie walczyły trzy reprezentacje: Szkoła Podstawowa nr 2 z Konstantynowa, Szkoła Podstawowa z Ksawerowa i Pabianickiej Siedemnastki i już na wstępie wiadomo było, że wszystkie trzy ekipy staną na przysłowiowym pudle. Walka toczyła się jedynie o to, którzy pływacy na którym jego stopniu. Tytułu mistrzów powiatu bronili pływacy Szkoły Podstawowej nr 2 w Konstantynowie i trzeba powiedzieć, że skutecznie zrealizowali to zadanie. Rok temu drugie miejsce i tytuł wicemistrzów wywalczyli reprezentanci Szkoły Podstawowej nr 17 z Pabianic, a na trzecim miejscu zawody zakończyli pływacy ze Szkoły Podstawowej w Ksawerowie. W tegorocznej rywalizacji te drużyny zamieniły się miejscami. Awans do półfinału wojewódzkiego, który rozegrany zostanie 23 października w Konstantynowie Łódzkim, wywalczyły dziewczęta i chłopcy ze Szkoły Podstawowej w Konstantynowie oraz chłopcy ze Szkoły Podstawowej w Ksawerowie.